Dzisiaj przystąpiliśmy do wiosennego nasadzenia drzew. Rozpoczynamy od ulicy Stawowej. W planie mamy nasadzenie w sumie jeszcze siedmiu dodatkowych drzew na ulicy Stawowej i to jest taki pierwszy etap. Nasadzamy dzisiaj dwa kasztanowce żółte, a później pod nimi na tym otwartym tutaj terenie będziemy nasadzali byliny, krzewy niskie, e, trawy ozdobne. Stworzymy taki ładny, kolorowy klomb, który myślę będzie cieszył mieszkańców, a jednocześnie będzie zapobiegał nielegalnemu tutaj parkowaniu pojazdów.
Zaczęły tutaj na dziko parkować samochody, a więc e, tak naturalnie próbujemy wypchnąć te samochody z takich przestrzeni, w których sobie ich nie życzymy. Stąd ten duży klomb. No i oczywiście krok dalej idziemy i będziemy wzdłuż ulicy sadzili kolejne tego typu drzewa. To będziemy stopniowo w okresie tutaj wiosennym te drzewa się będą pojawiały.
Stowarzyszenie Zielone Załęże powstało z myślą o zieleni w dzielnicy Katowic Załężu. Z myślą o tym, żeby tej zieleni przybyło, żeby ta, która jest, ocalała, żeby była pielęgnowana, a że skurczyły nam się troszeczkę tereny miejskie, które mogliśmy zadrzewić w naszej dzielnicy, to stwierdziliśmy, że możemy spróbować zmienić coś w samym Śródmieściu, po sąsiedzku. No i spojrzeliśmy na mapę. W zasadzie to miejsce od razu nasunęło nam się na myśl, ponieważ tutaj były drzewa i w momencie, kiedy zostały stąd usunięte, bo faktycznie część z nich mocno chorowała, miasto gdzieś tam składało takie deklaracje i obietnice, że one w to miejsce powrócą, to postanowiliśmy o nich przypomnieć.
Były kiedyś drzewa na ulicy Stawowej, parę dobrych lat temu już znikły z tej ulicy i w ramach Zielonego Budżetu zostały złożone dwa projekty dwóch różnych osób, między innymi właśnie pani Janiak, i przychyliliśmy się do tego projektu. W tej chwili jest robiony projekt techniczny wykonania tych nasadzeń. Z tego powodu musimy tutaj zrobić pełny projekt, ponieważ no, jest bardzo gęsta infrastruktura techniczna pod ziemią. Musimy te miejsca odpowiednio zabezpieczyć, aby te korzenie drzew później ich nie uszkodziły, tej infrastruktury technicznej. Więc pozostałe drzewa zostaną nasadzone prawdopodobnie jesienią tego roku.